Witam. Postanowiłem taki jakby coś w rodzaju pamiętnika nagrywać, chociaż nie wiem, czy mi się to uda robić codziennie, ale na pewno w tygodniu będę się starał w dni pracy to robić. Takie 2 minutki po prostu o niczym. Jest dzisiaj 14 maja, środa. 2 dni do weekendu jeszcze dzisiaj i 2 dni jeszcze. Pogoda jest taka sobie, jest ciepło dosyć, 17-18 stopni, ale jest pochmurnie dzisiaj i ma padać też od czasu do czasu przez następne parę dni. Oryginalnie prognoza pogody była dobra na weekend, ale teraz jakoś nie za bardzo. Mam nadzieję, że się wypogodzi, bo tradycyjnie zawsze się wypogadzało. To jest specjalny weekend, to jest Victoria Day Weekend. To są obchody urodzin królowej Wiktorii i poniedziałek jest wolny od pracy, także jest trzydniowy weekend. Jak mówiłem, tradycyjnie z reguły jest fajnie, to jest takie jakby przełamanie zawsze w Kanadzie, tutaj w południowym Ontario, przy takie jakby przełamanie wiosny, zimy do lata, bo tutaj wiosna jest praktycznie nieistniejąca, jest bardzo krótka i różna jest pogoda, czasami jest bardzo zimno. Nawet teraz z reguły w połowie maja w nocy jest jeszcze zimno, potrafi temperatura spaść do tylko paru stopni powyżej zera. Więc wczoraj jakby trochę było więcej roboty, dzisiaj rano na razie jest ok, ale w tej chwili czekamy jeszcze, zanim ruszymy z zachodniej strony Toronto i będziemy jechać do centralnego Toronto i na wschód. Mam nadzieję, że trochę więcej roboty będzie i do końca tygodnia. Także zobaczymy, jak jest. Na razie jest ok.